No to jest przystanek, który powoduje, że no to jest przeliczone na około sto trzydzieści pociągów w ciągu doby, więc spora liczba. Natomiast to jest przystanek, który służy nie tylko wewnętrznym połączeniom w Krakowie, ale także i zewnętrznym, więc to jest naprawdę je, taki element tej trasy kolejowej i w ogóle połączeń, że no, warto zwrócić uwagę, że to jest naprawdę wyjątkowa rzecz.
Takich przystanków jest wiele, które będą służyły mieszkańcom. Ze względu na, na układ miasta, Zabłocie, Grzegórzki są najważniejsze, ale pamiętajmy, że te przystanki, które powstają w całej Polsce i również w województwie małopolskim, właśnie mają przyciągnąć pasażerów, a to już się dzieje.
Tutaj niedaleko mieszkam. Bardzo dobrze, jednak nie muszą ludzie jechać do dworca głównego. Gro tutaj budynków takich I T mieści się przy Grzegórzeckiej, przy Masarskiej, Rzeźniczej i będą mieć ludzie na pewno bliżej i do pracy, i na uczelnię.
Zamiast metro to się zrobiło metro na górze. Inwestycja tańsza, lepsza i to samo. Także naprawdę pomysł jest dobry. Coraz, coraz więcej jest tych dobrych pomysłów.
Tutaj chodzę zawsze co tydzień na pod halę targową. Teraz przyszedłem oglądnąć, no jest to rewelacja. Czekaliśmy długo na to, parę ładnych lat, ale to, co stworzono, daje naprawdę radość.
I no uważam, że to jest super połączenie dla osób, które z Wieliczki czy gdzieś tam z Zabierzowa dojeżdżają, no to myślę, że a tym bardziej tutaj centrum Grzegórzki, no to chyba bardzo dobre. Tak uważam.
Bardzo ładnie, także no, jest co podziwiać i jest, jak się to mówi, jakaś zasługa.